Cześć, nazywam się Marta Żebrowska, znajdujemy się na ścieżce pieszo-biegowej na wrocławskim torze wyścigów konnych Partynice. Jest to inwestycja, która została ukończona w zeszłym roku i dzięki niej powstało 3,5 km ścieżek biegowych. W tym roku w ramach budżetu obywatelskiego walczymy o oświetlenie tej ścieżki. Jak widać, trenuj na wyścigach. Trenujemy tu nie tylko jazdę konną, ale również bieganie, nordic walking, jeździmy rowerami, wykorzystujemy ją do spacerowania i aktywnego spędzania czasu z rodziną. Przez większość roku, trenując na świeżym powietrzu, pracujemy po zmroku, w latarkach czołowych. Dlatego głosujcie na projekt 11. Niech stanie się jasność. Wspólnie oświetlijmy ścieżkę pieszo-biegową na wrocławskim torze wyścigów konnych Partynice.